No wpadł sążnie, tak, że musiał w majtkach wracać. Zdjęcia są takie, jak on po prostu założył sobie, miał ostatnią koszulkę, więc w gaciach siedział, założył, dałem mu kamizelkę odblaskową i tak głupiej by nie wyglądał. Po to, żeby już siedzeń nie uwalił, a na nogach miał zawiązane dwie reklamówki.
Moi drodzy, na warsztat dzisiaj biorę gościa, który oprócz swojej żony i dobrego piwa pokochał łażenie po górach i po jakichś sztolniach, po jakichś dziurach i w ogóle po wszystkim, co się wiąże z paramilitaryzmem. Zaraz sprawdzimy. Mateusz, witam cię w moim studiu.
Witam, cześć.
Ale zanim zaczniemy, to może byśmy się piwka napili.
Namówiłeś.
A widzisz, mam browar Mentzen. Piłeś kiedyś?
Nie, spróbujemy pierwszy raz.
No i też właśnie nie piłem. Podobno bardzo dobre piwko. Od Mentzena zaczniemy sobie od pszenicy. Pasuje ci pszenica, czy może coś być innego?
Jak najbardziej.
No to git. Przy piwku będziemy, porozmawiamy o czym, może czym się specjalizuje Mateusz. To jest twoje piweczko.
Dziękuję ci bardzo.
Browar Mentzen. Specjalnie pojechałem po drodze, zboczyłem, żeby w Toruniu kupić właśnie parę buteleczek piwka. Też nie piłem, więc to też moje taki dziewicze browar.
Lodóweczkę zamknij, żeby nie uciekało.
No to zdrówko.
Zdróweczko.
Dobra. Mateusz, dawno się nie widzieliśmy. Dzięki Facebookowi dowiedziałem się, że zmieniłeś stan cywilny.
Tak, dziękuję.
No nie dziękuj, mów.
Też się cieszę, to była nasza wspólna decyzja.
<laughs> Jak twoja żona reaguje na twoją zajawkę, jaką jest chodzenie po górach i survival?
Generalnie, no czego by tutaj zacząć? Moja żona, Ewa, pozdrawiam serdecznie.
Ewa.
W tym momencie 6 skoków ze spadochronem, jeżeli nie, to mnie poprawi torebką przy wyjściu. Kurs nurkowania, zajawki podobne do moich. No myślę, że nie było ją trudno przekonać po to, żeby się przejść po górach.
<laughs> Czekaj, bo nie miałem. <laughs>
No, jestem w stosunku do niej troszeczkę zapóźniony z tematem w niektórych kwestiach, jak już słyszałeś.
No.
No ale myślę, że dało się ją namówić na wyjście w góry, na zejście pod ziemię, na różne inne dziwne rzeczy, o których niekoniecznie chciałbym teraz wspominać. Natomiast poza tym, że ma arachnofobię, to nie ma problemu.
Czyli boi się pająków.
Tak, dokładnie.
Boi się pająków, tak? No dobra, to opowiedz mi w ogóle, czym się tak naprawdę zajmujesz, w ogóle twoje hobby, twoja pasja.
Pasja. Z tego co pamiętasz, trochę lat w harcerstwie się spędziło.
Jasne.
Jakoś się to wszystko zaczęło, zaczęło się miłość do łażenia wszelakiego, do wszelakiej wolności, do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Później trochę to wszystko ucichło, no bo człowiek rzucił się w wir pracy zawodowej, dorosłości, nie wiem jak to nazwać. No ale trochę to zeszło na boczny tor, natomiast wróciło za sprawą firmy, którą założyłem z przyjacielem. Z pasji po prostu zaczęliśmy to robić bardziej zawodowo. No i tak zostało. Robimy po prostu to, co potrafimy robić najlepiej i czym się pasjonujemy.
Twoją specjalizacją są góry Sowie?
Do końca nie jest to moja specjalizacja, na pewno jest to idealne miejsce, które pokochaliśmy grupowo i z wzajemnością, w którym spędzamy czas, w którym przede wszystkim nauczyliśmy się wypoczywać w każdej możliwej formie. A że Góry Sowie to jest po prostu jedna wielka tajemnica, plus do tego mnóstwo ciekawych szlaków, no to przepadliśmy bez końca. O czym się niedawno mógł przekonać twój brat, bo ty niestety nie dojechałeś, ale
No niestety miałem ważne badanie, doktor wierci mi w dupce. <laughs> Kolonoskopia tak zwana. <laughs>
nie chciałem tego słyszeć, pewnie widzowie też nie, natomiast wiemy już nawet po tej wycieczce, jak wrócili tutaj koledzy tutaj ze Stalowej, jak opowiadali, co było, może szczególnie jednego nie wspominają miło, ale reszta jest zadowolona z wzajemnością.
No dobra, to właśnie nasi widzowie nie wiedzą za bardzo, o co chodzi, to opowiedz, co wy tam w tych górach Sowich robicie?
Góry Sowie to jest specyficzne miejsce na mapie Dolnego Śląska i no, od niedawna, bo od 1945 roku Polski. W tych górach zbudowanych głównie z gnejsów ukrywa się pod ziemią wiele minerałów, o czym wiedzieli już ludzie w średniowieczu. Więc te góry zaczęły od tamtej pory powoli przypominać ser szwajcarski, czyli są po prostu wydrążone, przewiercone, przekopane w każdy możliwy sposób. Nie do końca wiemy o wszystkim, nie do końca wiemy jak, kiedy i gdzie, ale do dzisiaj zachowało się wiele wczesnośredniowiecznych kopalni, barytu, srebra, złota, różnych pierwiastków, które już wtedy nauczyli się wydobywać. Później przyszły wydobycia wapienia w okolicznej Srebrnej Górze na przykład, jeżeli chodzi o wznoszenie twierdzy, wznoszenie domów, XVIII, XIX wiek, trwałe niemieckie domy z tak zwanego muru pruskiego. A XX wiek dopisał do tego wszystkiego nową historię w postaci tajnych hitlerowskich obiektów, których przeznaczenia do dzisiaj do końca nie znamy. Natomiast usytuowano tam projekt Riese, czyli Olbrzym.
I głównie, jak sądzimy w oparciu o te wszystkie przerycia wcześniejsze, zbudowano za pomocą więźniów i ich pracy przymusowej kompleks podziemnego miasta.
I powiedz mi, to dużo jest?
Duże jest. Kolokwialnie mówiąc, jest duże. Znamy tylko część, podobno jest tego więcej, zwłaszcza z zapisków Alberta Speera. Wiemy, że tego jest znacznie, znacznie więcej, że tam poszło znacznie więcej betonu niż w pewnym okresie na schrony w całych Niemczech.
Mhm.
Natomiast my znamy tylko część wybetonowaną, która jest niewielka. Znamy te obiekty, które są teraz trasami turystycznymi, jak Osówka, jak Rzeczka czy Walim, nie, przepraszam, Włodarz. Natomiast obiektów jest znacznie więcej. Mamy jeszcze miejsca, do których możemy zejść w cudzysłowie na dziko i eksplorujemy te miejsca. Nie są one do końca bezpieczne, nie są one do końca zbadane i mają też trochę zawałów, więc no, jest przygoda, jest co zwiedzać.
Czy to prawda, że do tej pory na tych terenach trzymają łapę Niemcy?
Można tak domniemywać, natomiast nie mamy stuprocentowych dowodów. Nasz dobry przyjaciel Grzesiu Borenstein, pozdrawiam serdecznie, który jest lokalnym pasjonatem historii, który założył stowarzyszenie Szlakiem Riese, działa, oprowadza nas i wtajemnicza. Jego babka była Niemką. Dużo rzeczy, o wielu rzeczach się dowiedział i mamy dużo ciekawych historii, które niekoniecznie mogą wskazywać jednoznacznie na obecność takich ludzi, ewentualnie na działalność takich instytucji, ale tak, sądzimy, że coś jest na rzeczy, bo czasami to nie są strażnicy, że tak powiem, filmowi do końca. To nie są ludzie, którzy z owczarkiem niemieckim chodzą 30 razy dziennie tą samą trasą i żyją od początku do końca na tych terenach po prostu sami, nikogo nie wtajemniczają. Ale to mogą być ludzie, którzy wywierają wpływ na instytucje, na lokalne władze, które zabraniają poszukiwań, które mogą działać właśnie w ten sposób. Mogą forować kapitałem, blokować inwestycje, czy wręcz właśnie powoływać się na inwestycje, które są tam zamierzone, żeby na przykład nie kopać tu czy tam. Natomiast tutaj ostatnio właśnie też był taki temat, że na który też nie mamy dowodów. Ale być może w tym wszystkim, jak siedzieli na tym Ruscy, a później przez kilkadziesiąt lat PRL, to w niektórych z tych sztolni, które zostały zawalone, odstrzelone, możemy znaleźć kiedyś nieprzyjemne kukuły w postaci odpadów chemicznych, odpadów radioaktywnych, za których po prostu magazynowanie zgarnęły kasę służby PRL, a my teraz, no nikomu nie będzie na rękę, żeby to znaleźć. Po prostu.
Czyli zamiast złotego pociągu będziemy się świecić na zielono.
Tak. Coś jak teraz odwiedzając górę Włodykę możemy już trochę to poczuć. Góra sąsiadująca bezpośrednio z obiektami Riese, ale też jedna wielka tajemnica, taka słynna muchołapka.
Mhm.
Na zboczach tej góry była fabryka dynamitu Nobel AG. Tam rzekomo testowano też napęd antygrawitacyjny. To są jakieś tam relacje z tego, są jakieś domniemania, dowodów twardych nie ma. Natomiast w całej tej górze mamy teraz do dzisiaj pozostałości sarkofagi po magazynowaniu ciężkiej wody. Wielu elementów składowych, które mogłyby posłużyć do zbudowania bomby atomowej. Mamy potężną elektrownię w okolicy, wygasłą kopalnię i bardzo dużo pytań. No ale niestety, po tym jak Ruscy weszli na te tereny zaraz po zakończeniu II wojny światowej i siedzieli tam przez pewien czas, nie zostawili po sobie nic. Nie zostawili gniazdek na ścianach nawet.
No, <clears throat> tak moja świętej pamięci babcia właśnie mówiła, że jak Niemiec szedł, to przynajmniej bochenek chleba zostawił, a jak Rusek szedł, to grabił wszystko, więc pewnie dlatego też to wszystko jest zgrabione, chociaż pewnie zgrabione jest też między innymi przez szabrowników, którzy tam pewnie tam grasują po tych okolicach.
Na pewno to się dzieje od lat i to się dzieje wszędzie. Złom jest zawsze w cenie. Może ta bliskość Wałbrzycha tam też wprowadza jakąś taką lokalną tradycję. To <laughs> zawsze jest, zawsze jest.
Powiedz mi, bo znalazłem też właśnie informację na jakimś tam filmie na YouTube, nie wiem, czy to właśnie nie przypadkiem filmie twojego kolegi, na którym pokazywał, że sztolnie są specjalnie opryskiwane jakimiś tam specjalnymi chemikaliami powodującymi kruszenie cegły, żeby się zawaliły.
Szczerze mówiąc, nie słyszałem o tym.
Mhm.
No jeżeli by to było robione, to pewnie byłyby informacje, bo takie miejsca stają się z automatu bardzo niebezpieczne.
No jasne.
Mamy sztolnie obiekty Riese drążone w gnejsie, który jest skałą bardzo bezpieczną, jeżeli chodzi o tektonikę. Jeżeli chodzi o tlen, często, bardzo rzadko zdarza się, żeby w gnejsie, albo może nawet w ogóle nie jestem geologiem, także z tego, co wiem z tego małego łażenia, w gnejsie jest tlen, gnejs jest bezpieczny, gnejs przetrwa bombardowania atomowe. Gnejs nie przepuszcza promieniowania. Także możemy tam schodzić śmiało, możemy w wiele tych miejsc wchodzić śmiało. Wyjątkiem jest Sokolec, który jest drążony w piaskowcu, cały czas się zawala. Tutaj właśnie mój kolega Grzesiu kopie mi do tyłka, żebym tam nie wchodził, ale za parę lat tego miejsca już może nie być. Jeżeli byłyby takie opryski, jak właśnie mówisz, no pewnie by coś było słychać. Nie wiem, nie spotkałem się chyba z tym jeszcze, albo za słabo siedzę na YouTube, albo może nie te strony odwiedzam w internecie.
Obserwując właśnie fanpage twojej firmy eksploracyjnej, mogę tak powiedzieć, eksploracyjnej?
Eksploracyjny może nie do końca, bo nie jesteśmy eksploratorami. My wchodzimy, zabieramy ludzi w te miejsca, w których ktoś już był, ktoś już to wyeksplorował, ktoś już to zbadał. Nie jesteśmy czystymi eksploratorami. Wchodzimy czasami w miejsca bardzo niebezpieczne albo takie, do których trzeba już mieć ułamek sprzętu i wiedzy. Natomiast do końca chyba czystą eksploracją to nie jest. Ale można powiedzieć, że po prostu, no nie wiem, w jakiś sposób zwiedzamy, eksplorujemy te miejsca.
No właśnie, wracając do tych zdjęć, no jak ja widziałem, że jest zbocze góry i jest na przykład mała taka dziurka i wy się tam ładujecie, to ciary.
No tak, sugeruję, że jestem gruby, wiem o tym. Wiele razy, często dostajemy informacje, oczywiście to już tam się niesie po lokalsach, że tak powiem, że kogoś tam przysypało. Wejście na przykład do Sobonia. Położyć się na glebie, skała nad tobą, wsuwasz się delikatnie. Nie jest zbyt komfortowe, raz na jakiś czas jest zasypane. Taka ciekawostka. Jest obiekt, który nazywa się Osówka, jest wejście do trzeciej sztolni tak zwanej wodnej, bo w środku są postawione tamy, które zatrzymywały wodę, która tam się zbiera. I zawaliła to ekipa bodajże TVP, chcąc zrobić materiał w środku.
A to czym zawalili? Mikrofonem gościu zawalił?
Po prostu tak wchodzili, tak wchodzili, że się obsypało.
<laughs> Usunęło.
I do wielu sztolni, i to już eksploratorzy wiedzą, i tak samo, jeżeli ktoś chce to eksplorować, jeżeli poszuka informacji w internecie, to wie, że trzeba sobie wziąć saperkę, łopatkę, żeby odkopać sztolnię jedną na Sokolcu. Też trzeba wejść po prostu z łopatką, odkryć ją sobie, bo często jest zawalona, to jest piaskowiec i dopiero można się wśliznąć. Są takie miejsca specyficzne, bo Janowice Wielkie, kompleks Jawornik. Wejście zaraz niedaleko pomnika ofiar II wojny światowej i robotników przymusowych. Królicza Nora w głąb ziemi. Soboń, kładziemy się i przesuwamy. No, Sokolec, wchodzimy z marszu, z lasu po prostu pionowo. No to są wszelakie po prostu, każdy tutaj kompleks ma swoje uwarunkowania, no i często jest właśnie tak, że z moją klaustrofobią i z moim brzuchem muszę tam się wcisnąć.
No dla mnie czad, bo takie, no można też powiedzieć, wycieczki, no odbiegają od właśnie czysto standardowego, czyli mamy tego przewodnika z parasolką, wycieczka za mną, po prawej stronie jest to, po lewej jest to. Tylko jest po prostu aktywnie i no z taką nutką adrenaliny, jakby nie było.
Pokazujemy historię, pokazujemy tragiczną historię.
Pokazujemy miejsca, które zostały wykute siłą pracy rąk robotników przymusowych. Nierzadko, no, nierzadko, w zdecydowanej większości oni ginęli na miejscu. I to są po prostu miejsca, które nie mogą być traktowane jako zwykłe miejsca turystyczne. Często się, oprócz tych obiektów turystycznych, tam nikt nie będzie teraz szedł i przebijał wygodnych wejść dla reszty.
Tak.
W środku często eksplorując coś takiego, wyobraź sobie, że wchodzisz do takiego kompleksu, parędziesiąt minut przedzierasz się przez ciemne korytarze, jedynym oświetleniem to jest to, co masz na sobie i po chwili twoim oczom ukazuje się krzyż z desek albo znicze zapalone w środku. Często eksploratorzy zostawiają w ten sposób hołd dla ludzi, którzy tam zginęli, no ale ciary idą po plecach, jak na coś takiego napotkasz.
Mhm.
Nikt nikomu tutaj wejść nie zamierza rozkuwać, nie zamierza robić tego łatwo dostępnym, bo to też jest element tej tajemnicy. Gdyby to było łatwo dostępne, no to pewnie nie trudno zgadnąć, że w większości by już nie istniało. Zwłaszcza że w środku często są zachowane jeszcze oryginalne szalowania. Jeżeli tych szalowań zabraknie, no może być źle.
Mhm.
A to już jest przegnite, to już leży pod ziemią w wilgoci, niekonserwowane od II wojny.
Czyli już 80, ponad 80 lat.
Często ludzie biorą sobie na pamiątkę jakieś metalowe elementy, skówki, klamry. No, może być źle za jakiś czas, więc może te wejścia trudne może trochę chronią to jeszcze tą tajemnicę.
Mhm. Powiedz mi w ogóle, co trzeba mieć ze sobą, żeby tam po prostu wejść z wyposażenia? Oczywiście wiadomo, latarka, czołówka, coś w tym stylu. Co jeszcze?
Generalnie nic nie jest potrzebne. Kwestia wygody. Są ludzie, którzy lubią się zmoczyć od stóp do głów. W Górach Sowich ostatnio to chyba to było modne nawet. Ale my zabieramy najczęściej woderki, standardowe OP1, kaski przede wszystkim. To nie jest jakiś tam obowiązek. My nie jesteśmy objęci żadnymi przepisami i ludzie wchodzą tam na własne ryzyko. My też informujemy, że kaski to jest element bezpieczeństwa, a nie nasze widzimisię, bo wystarczy, że człowiek czasami po prostu wyprostuje się, odruchowo nawet. Skała, głowa, rozcięcie gotowe. No i impreza zniszczona przez coś takiego. A to są miejsca nierzadko w górach bez łatwego dostępu, bez dojścia do cywilizacji szybkiego. No wiadomo, nikt nikomu kłopotu nie będzie robił. A znowu wzywać ratowników dla tak błahej sprawy to też nam się nie uśmiecha. Więc kaski, woderki. Woderki często do kolan. Ludzie, którzy stosują wędkarskie uniformy, dotąd też nie są rzadkością. Bo wiadomo, te miejsca są zalane, nikt z nich wody nie odprowadza, tak samo jak ich nie konserwuje. Ale to jest chyba takie minimum. No i oczywiście jakaś odpowiednia odzież do ubrudzenia się. Nie wiadomo, co zostaniemy pod ziemią. No i temperatura. Stała temperatura 7-8 stopni, woda podobnie.
No to zimno.
No tak. Można później, wpadając do takiej wody, wychodząc później w środku lata, no można sobie później 2 tygodnie na kucaka sikać, bo Po prostu.
<laughs> Wilka się złapie. Przeżyłeś tam jakąś taką swoją przygodę życia, że po prostu będziesz mógł opowiadać to swoim wnukom, tak zwanym?
Hej, raczej nie. Na szczęście raczej nie. Nie było nic drastycznego. Przygody jak najbardziej, bo niektóre miejsca, niektóre wejścia, niektóre trasy po prostu, no to trzeba zobaczyć. I jeszcze trzeba mieć w niektórych miejscach szczęście. Wchodzimy bardzo często do tak zwanego podziemnego wodospadu w Ludwikowicach. To jest pod mostem, bardzo pięknym mostem kolejowym, bardzo wysokim, górskim. No sam most już robi wrażenie i jak to wygląda. Natomiast pod tym mostem niewielu wie, że jest wejście do odwodnienia kopalni Wacław, gdzie można zaobserwować tak zwany podziemny wodospad.
Mhm.
Fajny film zrobiliśmy na fanpage'u, jak to huczy, jak to buczy, jak tam się można dostać tylko w kilka osób najlepiej, bo jeden drugiego zawsze podciągnie, przerzuci. Natomiast raz weszliśmy tam w lecie, zero opadów, susza, a tam ani grama wody. I jak to wytłumaczyć ludziom, którzy z nami przyszli i ubłocili się przy wejściu po pas?
Że nie ma głównej atrakcji.
Tak, pomyśleliśmy sobie, że chyba będziemy uciekać grawitacyjnie do góry, bo zjedzą nas przy wyjściu.
Lincz.
Tak, ale chociażby wyprawa z twoimi kolegami, z twoim bratem i osoba, której nie będę wspominał personaliów, która
Wszyscy wiemy, o kogo chodzi.
przed wejściem miała iść tylko określoną liczbę kroków do przodu, w lewo, w prawo i się słuchać.
No.
No, wpadając po pas w błoto, po rudzie żelaza.
Koloru miedzianego trochę jakiegoś tego.
Tak, wyglądało to tragicznie. Przeróbki po internecie krążą do dzisiaj. Ale wyciągnięcie tego gościa z tego błota zajęło nam więcej czasu z powodu tego, że po prostu nie mogliśmy się powstrzymać ze śmiechu. A on o własnych siłach by stamtąd nie wyszedł.
Powiedz mi, czy w dzisiejszych czasach, idąc o głęboko postępującej technologii, czyli smartfony, komputery, VR-y, czyli wszystko, co odciąga ludzi od aktywnego spędzania czasu, czy są nadal chętni, żeby właśnie chodzić po takich zaułkach?
Tak. Na szczęście są. Ruch to jest nieodzowny element naszego życia. Bez tego z tymi VR-ami sobie przeżyjemy, ale jak my będziemy żyć, to jakość naszego życia spadnie poważnie. Czy to będzie jeżdżenie na rowerze, czy to będzie chodzenie na spacery, czy to będzie właśnie łażenie po sztolniach, po górach, to zawsze będzie integralna część naszego życia i bardzo ważna część naszego życia. Tym bardziej się cieszę, że ludzie wybierają góry, że mimo tego, że mamy w kraju tak jak mamy teraz, ludzie jeżdżą, ludzie się garną, zwłaszcza że na przykład Góry Sowie to jest półtorej godzinki drogi od Wrocławia.
Dwa najpopularniejsze szczyty z Wielką Sową na czele, z Kalenicą, gdzie są kolejki i tłumy, i po drugiej stronie Walimia, pasma Włodarza, Moszny i wszystkie te tajemnice, po prostu miejsca, w których można spotkać 2-3 osoby na szlaku dziennie.
Fajnie.
Piękne, piękne miejsca, miejsca, w których można nawet, w których są miejsca na ogniska, gdzie można się przespać, gdzie widoki są super, fajne są szlaki. Te góry nie są aż takie trudne, nie są aż takie niedostępne, ale po prostu są miejsca dzikie, no i wszędzie jest historia. Tam na każdym kroku jest coś pod ziemią. Możemy kupić mapy ogólnodostępne w sprzedaży, na których będziemy mieli zaznaczone większość wyrobisk, ale takich bezpiecznych wyrobisk, do których no może czasami nawet nie wejdziemy, bo są zawały, ale mamy zaznaczone wyrobisko, wiemy, jak tam górnictwo przebiegało, no ale na przykład, nie wiem, sama góra Włodarz. Zwykły spacer, zwykłe wyjście w góry. Można tych atrakcji na zewnątrz, za które nikt nie każe nam płacić, jest po prostu mnóstwo, jak tam te góry były po prostu uprzemysłowione w czasach II wojny światowej na maksa. Kolejki linowe, kolej wąskotorowa, składy betonu, które przetrwały w formie skamieniałej do dzisiaj, półfabrykaty, różne zakamarki, no po prostu jeżeli ktoś chce, to znajdzie dla siebie wszystko i to w granicach zwykłego spaceru. Nie trzeba być wyczynowcem do tego, żeby pójść, pojechać sobie w góry Sowie, coś ciekawego zobaczyć, coś ciekawego odkryć. Lokalnego browaru też nie będę reklamował, ale też warto.
Właśnie, jak już zahaczyłeś o browar, powiedz mi, co polecasz w tamtych stronach?
Co polecam? No nie wiem, czy tak mogę. <laughs> Mogę?
Oczywiście, że możesz.
No to naturalnie od razu wchodzimy w browar Wielka Sowa z Bielawy bodajże. Bardzo dobre lokalne piwko. Do dostania tam wszędzie. O rodzajach się już nie będę rozpisywał, bo ja to jestem ojcem, no to ja to tylko lagery, jasne, harnasie najlepiej, koniec.
Ja już tak nie mów, bo widziałem po Facebooku, że lubisz regionalne i co chwilę tam sobie kosztujesz.
A tak. Ogólnie, jeżeli chodzi o piwo w Polsce, bardzo nas cieszy, bo często jeździmy tutaj z żoną. Jeździmy sobie po tej Polsce i chcemy próbować regionalizmów, bo to jest po pierwsze świetny sposób na promocję regionu.
Oczywiście.
Po drugie, no pomysł na biznes. Można narzekać, że jest Unia w Polsce, ale można tak samo wziąć się za siebie, zrobić regionalne piwo chociażby. Można dotrzeć nim lepiej, często niż niejeden przewodnik turystyczny do ludzi.
Jestem tego samego zdania, gdyż no, parę odcinków wcześniej robiliśmy tutaj właśnie wywiad z naszym regionalnym piwowarem i w Stalowej Woli mamy trzech praktycznie mistrzów, którzy browarnictwa domowego, którzy wygrywają bardzo fajne, wiesz, festiwale i po prostu to się sprzedaje. No. Znalazłeś coś ciekawego w tych sztolniach?
Znalazłem. Nie, to już jest przebrane, to już jest przefiltrowane. Ruscy nie zostawili tam praktycznie nic, chyba że o czymś zapomnieli. Mamy zagadkowy kawałek torów, którego w jakiś sposób nie wydarli. No nie wiem, do dzisiaj tam eksploratorzy się spierają z tym, co to może być i dlaczego, ale raczej tam znaleźć już się nic nie da.
Mhm. No dobra, co to masz za nożyk?
Co to mam za nożyk? No tutaj właśnie mówiłeś coś w kwestii charytatywnej, więc jedyne co mogłem wygrzebać teraz z kieszeni spodni, zostałem zaskoczony, no ale osoby, która zajmuje się survivalem, raczej trudno zaskoczyć, więc przekazuję na twoje łapki tutaj mojego prywatnego kabarka zaprojektowanego przez Boba Doziera. Szkieletorek trochę przerobiony, trochę opleciony, tak po to, żeby się ładniej piwo dało otwierać jedną stroną. No, tak właśnie się niszczy noże, uczę na szkoleniach, jak tego nie robić, ale kolega, jeszcze nie, ale jesteś na dobrej drodze.
No szkórka wodna, już go zniszczyłem?
Ale kolega tutaj chce zrobić Hollywood, a nie szkolenie, więc zapraszam może raczej do mnie.
Dobra. Żaden Hollywood. <laughs> No dobra, to powiedz coś o tym nożu, żebym ja go się później go gdzieś tak ładnie zlistował.
Poręczny nożyk bardziej w stylu takiego neka, no możesz go nosić na szyi, przewiązać go sobie. Ja nosiłem go sobie w kieszonce, bardzo fajny kawałek stali, przede wszystkim jeden kawałek stali. Nie jest stworzony do ścinania drzew, ale jest stworzony do tego, żeby sobie poradzić w codziennych sytuacjach bardziej. Opleciony, wygodny, jabłuszko można obrać, piwko otworzyć.
No.
No, licencjonowany kabarek. Fajna, markowa zabaweczka. Przede wszystkim jeden kawałek stali, większość noży kuchennych, większość noży prostych ma po prostu do rękojeści, później lekki wpuścik.
Tak jest, no.
Uderzysz coś, złamiesz, koniec. Tym zrobisz większość prac. Przy obozie, przy kuchni nie ma ryzyka takiego, że ci się to połamie. No i przede wszystkim no, jeden poręczny kawałeczek stali, więc widzisz, co się z nim dzieje, masz kontrolę nad tym, jak to wygląda. No gadżecik gadżecikiem, ale bardzo przydatny gadżecik. W wielu sytuacjach już mi piwo otwierał, znaczy pomógł w wielu trudnych sytuacjach. Także przekazuję. Na pewno zrobicie z tego lepszy użytek niż mój alkoholizm.
Moi drodzy. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, ten oto fajny gadżecik podarowany przez Mateusza będzie do zlicytowania na wybranej aukcji charytatywnej. Jeśli macie jakieś propozycje, to oczywiście piszcie w komentarzach na Facebooku, któryś na pewno wybierzemy. Czyli słuchajcie, jeśli byście chcieli spędzić niekonwencjonalnie swój wolny czas, macie dość utartych ścieżek gdzieś tam za pośrednictwem nudnego przewodnika. Chcecie się troszeczkę ubrudzić, chcecie troszeczkę skosztować adrenaliny i czegoś innego, no to polecam usługi Mateusza. Mateusz w ogóle jest ze Stalowej Woli, założył firmę La Survival, tak?
Viva la Survival.
Przepraszam, Viva La Survival. Szukajcie ich na Facebooku, bardzo fajną robotę robią. Jak sami widzicie, Mateusz jest bardzo wygadany i ma szeroką wiedzę historyczną na temat tych wszystkich terenów, które się tam znajdują. Tak więc polecamy i działajcie, ruszajcie się z domu, żeby ten właśnie brzuszek, którego wciągamy tak tutaj przez chwilkę, <laughs> lekko zredukować.
Tak, bo będę miał zakwasy później.
Dzięki, Mateusz, za wywiad.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.